Lepciochę.
Rizder przesyła pięćset złotych.
Oh.
Oddaj og gęsia z ceto.
Kurwa, Erizar, wiesz co? Ja mam do, do ciebie ambiwalentne podejście, bo z jednej strony, z jednej strony ja czuję, jak gdybyś był takim, takim moim chłopakiem, który czasami na boku sobie porucha kogoś innego, a właściwie to ja bardziej teraz czuję się jak taka niechciana żona. Taka wiesz, że ja przychodzę do domu, ty mi dajesz na przykład właśnie sto złotych na waci- waciki, mówisz, masz i się odpierdol, a jednocześnie idziesz i mi siostrę ruchasz, rozumiesz? Po prostu czuję się taki z jednej strony pieszczony, ale z drugiej strony zdradzony. Jest mi dobrze, ale wiem, że komuś innemu też dogadzasz. A ja jestem właśnie takim człowiekiem zazdrosnym, no. Lubię, kiedy, kiedy ta, ta miłość jednak jest dedykowana mnie. Ale dziękuję bardzo, buziaczek. Bo to, bo to trochę wyglądało tak, jakbyś dał mi piążkę, powiedział: masz idź do kina, masz dobre pieniądze, masz miejsca V I P, idź do kina, a ja ci siostrę wyrucham na kanapie w międzyczasie. No taka była treść tej wiadomości. I z jednej strony się cieszę, a z drugiej jest mi trochę przykro, no. No. Dziękuję. Ach, dobra, mogę kończyć live'a, no już mam dwie dniówki zarobione, więc no.